Cześć, witaj na kanale Życie i Świat w pigułce. Słodziki miały być cudownym zamiennikiem cukru. Najnowsze badania dowodzą jednak, że w swoim działaniu mogą być znacznie bardziej szkodliwe. W dzisiejszym materiale opowiemy o sztucznych substancjach słodzących i ich negatywnym działaniu na zdrowie ludzkie. Zanim jednak przejdziemy do materiału, koniecznie zostaw suba, co pomoże szybszemu rozwojowi kanału. Lekarze zaznaczają, że medycyna dopiero poznaje niszczycielskie oddziaływanie słodzików na nasz organizm. Czy wiedzieliście, że słodziki zwiększają ryzyko chorób serca? Szokujące badania zostały przeprowadzone w Wielkiej Brytanii na ponad 400 tysiącach ochotników. Potwierdzają one wcześniejsze teorie uczonych, którzy doszli do wniosku, że zaledwie dwa dietetyczne napoje dziennie mogą zwiększać ryzyko udaru nawet dwukrotnie. Teraz naukowcy odkryli również, że ludzie, którzy piją słodzone napoje codziennie, mają o 17% większe szanse na to, że umrą przedwcześnie. Co ciekawe, ryzyko przedwczesnej śmierci było znacząco wyższe w grupie osób, których napoje zawierały sztuczne słodziki. Prócz zagrożenia udarem, sztuczne słodziki sprawiają, że ryzyko wystąpienia chorób serca wzrasta o 40%. Badania prowadzone w Stanach Zjednoczonych dowiodły, że pijąc codziennie napoje ze sztucznymi substancjami słodzącymi, ludzie spożywają dodatkowe 200 kalorii każdego dnia, co może bezpośrednio prowadzić do problemów z nadwagą. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ kiedy człowiek zjada coś słodkiego, mózg spodziewa się podwyższenia cukru we krwi i uwalnia insulinę. Jeśli jednak zamiast cukru do krwi dostają się składniki słodzików, poziom cukru we krwi się nie zwiększa. Co za tym idzie, by utrzymać równowagę energetyczną, mózg uruchamia hormon odpowiedzialny za uczucie głodu. Dzięki niemu przybieramy na wadze znacznie więcej. Warto się zastanowić, czy używanie słodzików zamiast cukru w naszej codziennej diecie ma na pewno pozytywny wpływ na nasze zdrowie. Jeśli jesteś już w tym miejscu, daj suba i lajka. Zapraszam również do dyskusji w komentarzach. I wspólnie rozwijajmy nasze pasje. Cześć!